Dzień dobry, witajcie. Witajcie z trochę takiej innej perspektywy dzisiaj z parteru. Za mną słoma, ale nadal znajduję się na polu, na plantacji truskawek, gdzie jeszcze muszę dokończyć ściółkowanie. I tak powiem Wam taka ciekawostka, że teraz wszedłem sobie tutaj nagrać i sprawdzałem, trzy dni temu były podlewane te truskawki, tylko same rzędy. I powiem Wam szczerze, że to ściółkowanie przyniosło efekt taki, że jest wilgoć. Może z uwagi na to, że jeszcze mamy wczesną porę, jest rano, ale wilgoć jest, więc super się to sprawdza. Nie wiem, jak będzie tutaj z presją chwastów, bo starałem się to wypielęgnować i tutaj przechodziłem glebogryzarką, żeby to spulchnić, pozbyć się właśnie mechanicznie te, te, tych, tych chwaściorów. Póki co na razie nic nie widzę, zobaczymy, co będzie po deszczu. Póki co tego deszczu nie ma. Ale z uwagi na to, że ja się nie wyrabiam tutaj ze swoimi pracami, mam jeszcze do, do wypielenia yy, na dole truskaweczki, słuchajcie, a dzisiaj chciałbym powiedzieć o mszycy. Co zrobić, gdy ta mszyca nam się pojawia? No tak jak już mówiłem wcześniej, dobrze jest po prostu gdzieś tam zostawić na tych swoich działkach, yy, ogrodach, zostawić yy, chwasty, żeby sobie tam rosły. Ja tylko przycinałbym yy, kwiaty, żeby tutaj nie doszło do zawiązania się nasionek, żeby one nam się nie rozprzestrzeniały. Także to niech sobie te chwast, niech sobie te szkodniki, niech sobie te różne innego rodzaju insekty sobie tam idą w tamtą stronę. I ja tutaj też widzę, mam trochę komosy, mi tutaj komosu porosło i powiem Wam szczerze, truskawek mszyca mnie nie atakuje, a, a siedzi na komosie, więc no niech sobie tam je na zdrowie, ja nie będę przeszkadzał ani jednej, ani drugiej roślince. Dwa lata temu miałem też taką sytuację właśnie tutaj z mszycą, sporą właśnie się pojawiło. W żaden sposób nie reagowałem, przyszły biedronki, zrobiły swoje. I właśnie tu też taki apel ode mnie, żebyście w taki chemiczny sposób nie reagowali. Widzę, jak w ogrodniczym ostatnio robiłem zakupy i widzę, jak ludzie nagminny, notorycznie kupują ten oprysk, tą chemię. No we mnie, słuchajcie, coś, coś wzbiera, no ale co będę mówił. Ludzie są dorośli, starsi ode mnie, więc chyba wiedzą, co robią. A ja będę proponował naturalne sposoby. I tu już Renia pochyliła się nad tym tematem, yy, powiedziała o różnych takich naturalnych sposobach, wyciągach, wywarach, jak chociażby yy, z czosnku, z cebuli. I tu też niedawno czytałem i to będę musiał też sprawdzić. Słuchajcie, pestka awokado. Ścieramy taką pestkę na tarce do ziemniaków, suszymy to, co żeśmy utarli, yy, wrzucamy do yy, pół litra wody, zagotowujemy to w pół litrze wody, odstawiamy na trzydzieści sześć godzin, filtrujemy to i tym spryskujemy nasze rośliny. I jak to działa, słuchajcie, nie wiem, ja będę to sprawdzał. Muszę kupić sobie awokado i będę to sprawdzał. I jeszcze ta ciekawostką jest, słuchajcie, i tu apel do wszystkich miłośników kawy, do kawoszy, żebyście zbierali fusy z kawy. Okazuje się, że takie fusy z kawy po wysuszeniu są jak, działają jak neurotoksyna na, na mszycę, właśnie na mszycę. I tutaj mszyca nie musi mieć bezpośredniego kontaktu, wystarczą opary. A teraz o takie opary nie jest trudno, bo mamy gorąco. Rośliny nie są jeszcze wysokie, nie są duże, więc posypać to pod roślinkami, osypać takie roślinki bez obawy, że zaszkodzimy, ponieważ to też jest również jako nawóz stosowany fusy skawy, więc słuchajcie, dwa w jednym. Mamy ochronę przeciwko mszycy i mamy nawóz. To po części taka regeneracja tych uszkodzonych, uszkodzonych właśnie roślin. Także sposobów jest mnóstwo, jest mnóstwo. Ja będę chciał dzisiaj Wam przedstawić wspomniane wcześniej dwa preparaty, które przyszły do mnie do przetestowania. Tak to wygląda, słuchajcie, no może budzi to jakieś dziwne skojarzenia, ale to jest, to jest inny proszek. AdeSil. Jest to amorficzna ziemia okrzemkowa. Jest napisane stymulator wzrostu, aczkolwiek zastosowanie tej ziemi, tu jest głównie krzem, zawartość krzemu, zastosowanie tej ziemi okrzemkowej jest bardzo, bardzo, bardzo szerokie i możemy to, słuchajcie, i stosować jako w formie pylistej, posypywać sobie rośliny czy, czy na ziemi, jako, wtedy jako nawóz. I możemy też rozcieńczyć to, rozrobić to w wodzie, taki półtora procentowy roztwór, powiedzmy to, i możemy tym po prostu spryskiwać rośliny. Zabezpieczenie przed mszycą. Jest to środek bardzo skuteczny, po prostu niweluje e, na zawsze taką mszycę, także naturalnie, a skutecznie. Możemy to, słuchajcie, dostać w takich pojemnikach, takich opakowaniach małych. Są też duże opakowania, są jeszcze większe, ale tym się nie będziemy dzisiaj zajmować. Drugim środkiem, jakim chcia-, jaki chciałbym dzisiaj omówić, jest EMULPAR dziewięćset czterdzieści E C. Też jest to naturalny środek, dostępny w takich opakowaniach. Jest to najmniejsze opakowanie, ale tutaj też pocieszę Was, że, was, że tutaj jest dwa lata przydat-, terminu przydatności do użycia, dwa lata od daty produkcji, więc spokojnie możecie to sobie przez dwa sezony wykorzystać. Tutaj też proponowałbym taki półtora procentowy roztwór, czyli na litr wody półtora mililitra tego, tego środka. I jest to też naturalny preparat na bazie jakichś olejków, które to działają też bardzo skutecznie, eliminując te szkodniki, za, zamykają, za, zapychają drogi oddechowe, e, więc, więc bardzo skutecznie, nie tylko na mszycę, na przykład na pędzie, przędziorka można to stosować, więc taka naturalna ochrona przeciwko mszycy. Więc ja jeszcze parę słów, słuchajcie, powiem na temat, na temat właśnie rozcieńczania, rozrabiania takiego różnego rodzaju preparatów. Tu jeszcze należałoby wspomnieć o, o emach. Fungicyd z, z wrotyczem też polecałbym tutaj stosować na, na mszycę. To preparat działający na zasadzie odstraszania. Nie lubią zapachu wrotyczu. Poza tym emy też działają pozytywnie, regenerując te rośliny.
po właśnie takiej presji, po takim uszkodzeniu e, przez mszycę, żeby się tam żadne choroby nie wdały, ale jak e, wzmocnić, jak e, stymulować roślinę e, po właśnie takich atakach, e, po insektach, po mszycy, po e, przymrozkach, po e, nadmiernym nasłonecznieniu. Właśnie temu poświęcę kolejny odcinek, opowiem Wam o preparatach, które ja stosuję. Okazuje się, że są bardzo skuteczne. Także jeszcze wspomnę tutaj jest, bo zacząłem mówić o wodzie. Słuchajcie, warunki. Woda. Woda musi być najlepiej z deszczówka, zbierana gdzieś deszczówka, czy może być z jakiegoś własnego ujęcia, jak w moim przypadku ze studni, aczkolwiek ja sobie to odstawiam, żeby gdzieś tam w baniaku, żeby ona nabrała temperatury otoczenia i taką, taką wodą, taką wodę używam do rozrobienia, rozcieńczenia właśnie tych środków. I przede wszystkim warunki. Musi być najlepiej wieczorem. W tych wszystkich przypadkach, nawet stosując to w formie pylistej, posypując rośliny, zalecane jest, żeby to było po prostu robione wieczorem, bądź pod pochmurny dzień, gdyby, gdy, gdy nie ma po prostu dużej, wysokiej temperatury, żeby nic się z tymi roślinami i z tym preparatem po prostu nie zadziało. Ten preparat, jeszcze, jeszcze tak wrócę do tego preparatu, nie ma jak gdyby daty przydatności do użycia. To tworzyło się miliony lat, więc te kilka miesięcy, które przyjdzie mu poleżeć, nic się z tym nie będzie działo, więc to tak to by wyglądało z mojej strony. Nadal suszy, słuchajcie, jeszcze tak kilka słów, nadal suszy. Ja sobie tutaj zamówiłem na tą część plantacji, tutaj mam te dziesięć długich rzędów, mam tutaj e, zamówione nawadnianie kropelkowe, przyjdzie mi taśma kroplująca. Zobaczymy, jak to mi się sprawdzi. Ja tutaj nie mam niestety bieżącej wody. E, muszę tutaj sobie to przywozić w baniakach, więc no mam nadzieję, że mi się sprawdzi ten mój plan, bo chcę tutaj wykorzystać to wzniesienie, jakie mam e, z tamtej strony, postawić wysoko sobie baniaczek. No mam nadzieję, że się wytworzy takie ciśnienie, które spowoduje to, że te kropelki będą się tutaj w tych taśmach kroplujących przesączały. No mam nadzieję, że to się sprawdzi. Tu jest dziesięć rzędów po jakieś osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt metrów, nie wiem, nie mierzyłem. Także powinno mi właśnie te dwa zestawy wystarczyć. Zacząłem podlewać, słuchajcie, wczoraj na dole, ponieważ te moje truskawki, te stare nasadzenia wyglądały masakrycznie, naprawdę. Po kilka, kilkanaście metrów widać było zwiędnięte rośliny i zacząłem wczoraj spryskiwać, tam mam bieżącą wodę, biorę ze studni, aczkolwiek też to jest ograniczona ilość, więc też muszę w różny sposób kombinować, uzupełniać tą wodę w tej studni. E, więc zacząłem wczoraj spryskiwać, tam zraszać zraszaczem i powiem Wam, że odżyły rośliny, więc to była, myślę, moim zdaniem bardzo dobra decyzja, żeby tak zrobić, no ale to też się wiąże z różnymi innymi czynnościami, no ale jest o wiele lepiej, słuchajcie, jak stać i polewać z, polewać z węża, więc no, trzeba sobie radzić. Ja jestem tego zdania, że trzeba rozwiązywać problemy, gdy one się pojawią, a nie ich wyszukiwać, bo, bo to do niczego dobrego nie doprowadzi. No i właśnie ja Wam wszystkim życzę takiego optymizmu i takiego realnego podejścia do życia, żebyście nie wyszukiwali problemów, a poszukali ich rozwiązań. Takie jest moje motto i takie jest motto tego odcinka. Wszystkie te preparaty oraz te, o których będę mówił jutro, dostępne są na stronie, tutaj link będzie podany, łącznie z kodem rabatowym, także zapraszam Was, jeżeli byście byli zainteresowani, bo co możecie to stosować, słuchajcie, to co naturalne sposoby, nie wyklucza jedno drugiego, a możecie po prostu stosować i to albo na, na zmianę, bo jedne zastosujecie profilaktycznie, drugie bardziej tak skutecznie. Takie jest moje zdanie. No cóż, żegnam się dzisiaj z Wami, bo widzę, że już prze, przeciągnąłem ten odcinek, także życzę Wam wszystkiego dobrego, takiego optymizmu, żebyście się nie poddawali, żebyście z uśmiechem patrzyli, niezależnie od tego, co się dzieje, to, to trzeba szukać tych rozwiązań. To już mówię któryś raz z kolei, ale trzeba szukać tych rozwiązań i ja życzę Wam takiej mądrości, żebyście potrafili znaleźć rozwiązania i wyjście z każdej sytuacji, niekoniecznie przez okno. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnego razu. Trzymajcie się.